Wbijamy się w temat potężny. Systemic War, polska gra strategia, wokół której jest dużo dymu z przeróżnych powodów. Między innymi z powodu tego, że główny inwestor tej gry <laughs> nie ma pojęcia nic o grach, a władował w tę grę sześć milionów, bo mu się spodobała. Jest szum, jest szum, więc sprawdzamy, o co chodzi. Arkadikuss nagrał o tym materiał.
Cześć, z tej strony Arkadikuss, jak się macie, moi drodzy?
Dzień dobry.
Powiem wam szczerze, że dawno się tak świetnie nie bawiłem jak przy premierze dema Systemic War.
Oho.
No w sensie, w grę nie grałem, bo, to, bo tego rodzaju strategie to w ogóle nie mój świat, nie moje zabawki, no kto wie, może gra jest...
Ja to samo.
Wybitna.
Pomimo tego, że twórcy i główny bohater też dzisiejszego materiału otwarcie chwalą się wykorzystywaniem A I w tworzeniu tejże produkcji,
No to jest świetny marketing, nie? W czasach, w których A I jest tak piętnowane, pochwalić się tym w pierwszej linijce posta, no odważnie.
co brzmi mniej więcej tak, jakby producent mleka chwalił się, że szcza do zbiornika z mlekiem. No ale hej, no może tego nie wiedzieć. No okej, ale no żeby to miało ręce i nogi, chociaż nieco sensu, tak? Czym jest Systemic War?
Polska strategia.
Posiłkując się stroną produktową na Steamie, dwadzieścia pięć ręcznie projektowanych map, sto pięćdziesiąt unikalnych jednostek, ekonomia, strategiczne mapy, dyplomacja, no wspaniały R T S, strategia, la la la. No dobra, spoko, ale tak jak mówiłem o samej grze, złe, złego słowa nie powiem, bo się strategiami nie interesuję poza kilkoma, czyli
Ja to samo, ja tutaj się wypowiadam o fenomenie związanym tak naprawdę wokół tej gry, tego co się dzieje, tego szumu medialnego, bo to jest ciekawe, to jest śmieszne i to jest coś, co warto przeanalizować. Natomiast sama gra, kto wie, może ostatecznie jest dobra. Wiem, że niektórzy testowali, chyba Bonkol grał, także może do niego wypadałoby zajrzeć po opinię. Ja to poza Heroesami strategii nie ruszam, nie przepadam.
Heroesami i cywilizacją. Jedyne co widziałem to tak naprawdę na pokazie na kanale Zero, to o rany boskie, jak to rwało <laughs> niesamowicie, to masakra jakaś była. No ale wracając, jeszcze raz podkreślam, na strategiach ja się za bardzo nie znam, poza właśnie tymi kilkoma tytułami. No ale coś nie coś jednak o grach wiem. Dla niektórych mało, dla innych dużo, różnie bywa, ale coś tam jest. I dlatego absolutnym kinem było dla mnie przeglądanie wpisów głównego naganiacza na tę grę, czyli Krzysztofa Szczawińskiego, który jest bardzo aktywny na Xie, a nagania, no bo zainwestował w tą grę albo w te studio kasę.
I to jak nagania?
Nie jest to żadna tajemnica, sam o tym zresztą
Skoro i tak jest to informacja publiczna, to mogę tutaj potwierdzić, że znacząco zwiększyłem swoje zaangażowanie w spółkę, która razem z Jackiem Bartosiakiem robi grę o wojnie systemowej.
Uważam, że w takie właśnie projekty warto teraz inwestować, bo to nie tylko gra. Symulacja nowoczesnej wojny może mieć także zastosowanie szkoleniowe, a zespół zdolnych informatyków pracujący nad taką symulacją może robić także wiele innych pożytecznych, pokrewnych rzeczy. Warto takie struktury budować. Normalnie, kurwa. <laughs> Putin, bój się, bo mamy masę ludzi grającą w Systemic War.
Wspominał, nie ma w tym nic złego, spoko. No krąży takie powiedzenie, że jeśli chcesz osiągnąć sukces, to musisz go sobie wymarzyć i sam w ten sukces wierzyć najbardziej. I wydaje mi się, że akurat pan Krzysztof wziął to sobie bardzo do serca. Systemic War wylądowało na Steamie w ramach Steam Next Fest, no i można było wypróbować tejże gry. No i jasne, znalazła się grupka graczy, która postanowiła zainstalować i odpalić ten tytuł.
Wiadomo.
Pan Krzysztof, napędzając turbinę sukcesu, wspomniał o ponad dwóch tysiącach w piku w demie. Jednak sam SteamDB akurat na ten moment pokazuje nieco ponad tysiąc pięćset graczy w piku, no ale okej, SteamDB potrafi czasami zamulać. Weźmy na tapet te dwa tysiące dwieście graczy. Jak na demo nie jest źle, chociaż biorąc pod uwagę, że gra była promowana na kanale Zero w dwóch materiałach, trzy tygodnie temu z sześćdziesięcioma tysiącami wyświetleń oraz trzynastego października przy wyjściu tegoż dema na live'ie, który teraz odtworzyło sześćdziesiąt pięć tysięcy ludzi, no to już jakoś tak specjalnie wrażenia nie robi, ale hej, to tylko demo.
No właśnie. Nie no, jeżeli chodzi o świadomość produktu, no to musi być gigantyczna. Nawet to, że my teraz reagujemy na materiał, kolejni ludzie się dowiedzą, Arkadikuss wypuścił materiał, kolejni ludzie się dowiedzą, ten Twitter to jest jedno i tam zamieszanie jest spore, Kanał Zero, ludzie wiedzą o tej grze, a jednak no, ta liczba nie jest do końca adekwatna, to, tak mi się wydaje. Jeżeli gra by była dobra, to raczej zgarnęłaby znacznie większe zainteresowanie ludzi grających faktycznie w produkt i testujących go, bo nieważne, czy to jest demo, czy pełna wersja, jeżeli produkt cię jara, to chcesz jakkolwiek, chociaż w małym procencie na nim ręce położyć. Systemic War chyba takim produktem nie jest. No ale inna sprawa, że strategia też nie jest najbardziej sexy gatunkiem na rynku w tym momencie.
Tak do tego podchodzę. Ja, ty, my, gracze. Ale nie pan Krzysztof. Pan Krzysztof jest z wyniku dema tak zadowolony, że dywaguje, kiedy Systemic War zainteresuje się Elon Musk, bo przecież był zainteresowany Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, no
<laughs> To, ja to widziałem, to jest taki banger w tweet, że to jest szok. W demko gry strategicznej, losowej po prostu, gra sobie dwa tysiące osób. I rzucasz pytanie teraz, kiedy zainteresuje się nim Elon Musk, tak jak interesował się Cyberpunkiem, i myślisz sobie, że to są żarty. Myślisz, że gość musi po prostu kręcić bekę. Nie, on szczerze w to wierzy. Widać po nim, że on jest tak podjarany tym produktem i on tak głęboko wierzy w jego sukces, tylko że chyba nikt poza nim. To jest problem mały, taki drobny szkopuł w tym.
był zainteresowany Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, no a jak wszyscy wiemy, skala jednej i drugiej produkcji Oraz światowe zainteresowanie tychże tytułów jest absolutnie porównywalnie takie samo. <laughs> Tak naprawdę to tam w tej ankiecie no to zabrakło jeszcze jednej odpowiedzi do wyboru, czyli pomidor. <laughs> Ale w sumie to możliwe, że ja się po prostu nie znam, wszak nie jestem inwestorem, a tylko grifterem, walącym w gierki jak się tylko da, z każdej strony jak się tylko da. A tutaj no profesjonalna prezentacja polegająca na łączeniu kropek jasno wskazuje,
Widzę, że muszę jednak połączyć kropki. Poniższy wykres pokazuje, jak liczba grających w demo statystycznie się przekłada na sprzedaż gry. O Jezu, błagam, niech to zostanie tutaj dalej pokazane, ta projekcja. Ja pierdolę. Gość dostał dane, że tysiąc grających osób, optymistyczne założenie, przekłada się na ostatecznie miliony w sprzedaży, nie? I on w to uwierzył.
że jeśli demo osiągnie pik ponad dwa tysiące sześćset graczy, to można śmiało już liczyć, osiągnie
O, tak, tak! Pa, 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 pa. <laughs> Pik dema tysiąc. <laughs> Miliony sztuk, górne kilkaset tysięcy sztuk, kurwa, predykcja oparta na danych ze Steam Database. Ktoś tak nim manipuluje, że to jest szok. Ja nie wiem, jak można w to uwierzyć. W sensie to się tak nie klei. Jest tak niewiele przykładów, jeśli jakiekolwiek, które potwierdzałyby dokładnie tą planszę. To jest absurd.
pik ponad dwa tysiące sześćset graczy, to można śmiało już liczyć sypiące się z nieba dolary, gdyż predykcja sprzedaży to wtedy miliony sztuk. Nie milion, jeden, miliony, moi drodzy. No ale dobra, wiecie, to był ten wariant optymistyczny, ten pesymistyczny, czyli pik dema w okolicach pięciuset graczy, no pokazuje, że grę i tak kupi kilkaset tysięcy graczy.
Dobra, no to ja tworzę grę, bo przecież umówmy się, jeżeli stworzylibyśmy w tym momencie grę dla czystej beki w trzy dni w R P G Makerze, to prawdopodobnie pięćset osób nafarmione na filmach na YouTubie i na streamach byłoby chętne zagrać w to demo. <laughs> To to kilkaset tysięcy sztuk sprzedam, fajnie.
Skromnie, tak skromnie jak pan Krzysztof, który podjął polemikę z użytkownikiem Xa, który w swej ignorancji i niewiedzy stwierdził, że są to liczby wyciągnięte z kapelusza. Życzę powodzenia na rynkach.
<laughs> Jaki pewniaczek! Kurwa.
Życzę powodzenia na rynkach. Uuu, no muszę przyznać, że to mocne słowa jak na kogoś, kto dopiero jedenastego czy tam dwunastego października zainstalował Steama.
O ja pierdolę, to jest najlepsze. Gość jest głównym inwestorem, głównym naganiaczem, gada o tych wszystkich statystykach, liczbach, projekcjach, powodzenia na rynkach i on nie ma zielonego pojęcia o gamingu. On nie wie o nim nic. On został wbity w ten produkt pewnie jakąś właśnie taką manipulacją, że o, to się przyczyni do treningów, kurwa, <laughs> militarnych, jednocześnie będzie świetną grą pokazującą, uświadamiającą ludzi o wojnie systemowej. Tego właśnie teraz potrzebuje Polska. Ten typek w to uwierzył, zainwestował w to kilka baniek i Na małej platformie nieznanej nikomu Steam chwali się rejestracją, nie?
Ale już
Jeszcze wrzuca zdjęcia upierdolonego ekranu, a nie screena? Nie no co? Nie no jak? To nie tutaj tym razem chyba.
tam dwunastego października zainstalował Steama. Ale już tak na poważnie, wskazanie tego wykresu, samo wybrzmienie tych postów pana Krzysztofa, vibe ostatnich postów, jasno wskazuje, że marketing nie jest skierowany do graczy, bo w sumie w graczy to wyjebane, bo nawet ci, co się na inwestowaniu nie znają, no to wyczują bullshit z daleka.
W innym tweetie? No.
To wszystko kierowane jest właśnie do inwestorów, którzy rynek gier znają tak jak ja znam się na branży plantacji bratków. No ale to nieważne, co my o tym tak naprawdę sądzimy, bo Systemic War, słuchajcie, jest numerem jedenaście na liście sprawdzanych na Steamie gier, w takiej topce, więc ogólnie to pan Krzysztof wie, o czym mówi tego Benz. Na Steamie
Widzę, że wielu nadal nie rozumie. Na Steam jest obecnie Festival Dem i wiecie, ile ich jest? trzynaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dwa. A na którym miejscu jest Systemic War, gra, o której wcześniej nikt na świecie nie słyszał? Na jedenastym! Ze wszystkich gier na całym świecie.
jest numerem jedenaście na liście sprawdzanych na Steamie gier, w takiej topce, więc ogólnie to pan Krzysztof wie, o czym mówi tego Benz.
Kurwa. Tylko że te trzynaście tysięcy to są dosłownie gierki, które dwóch typów w piwnicy sobie tworzy po godzinach w szkole i wrzuca to na Steama w ramach Next Festa, bo można i tych gier pewnie ponad połowa właśnie tak wygląda, że to jest chillera, totalne tworzenie sobie gry na boku i prawdopodobnie jest to jakiś taki gówniany passion project. No ale tak, podkręca nam liczbę gier, w związku z czym pan Krzysztof porównuje swoją grę, w którą zainwestował kilka milionów, <laughs> do tego.
Na Steamie gier, w takiej topce, więc ogólnie to pan Krzysztof wie, o czym mówi tego Benz. To nie jest tak, że top listy Steama zostały już dawno
Short story, ojciec mojego ziomka jest przyjacielem Bartosiaka i on go mega namawiał, żeby w to zainwestował. Jakoś z rok temu pokazywał mi plan na tę gierkę i tłumaczyłem mu, jakie to jest gówno i żeby w to nie wchodził. Główną ich strategią marketingową miało być, że sprzeda się dla szkół jako forma treningu <laughs> militarnego. Ja pierdolę. Czy oni w ogóle są świadomi, co oni gadają? W sensie, jak bardzo trzeba być odklejonym od rzeczywistości, żeby widzieć potencjał treningu militarnego w no, prawdopodobnie średniej jakości gry strategicznej. Co tu się dzieje?
Top listy Steama zostały już dawno rozbrojone, zresztą nawet na tym kanale, a dodatkowo zdecydowane gro gier to te tworzone w garażu przez dwie osoby, więc no
O! Ty, garaż dwie osoby. Czy, kurwa, ty, ja dokładnie to samo powiedziałem. Co to jest za incepcja?
próg nie jest też specjalnie wysoki, a Systemic War miało dwa niejako takie programy poświęcone w jednym z najpopularniejszych kanałów na polskim YouTubie, ale jakby co to wiecie, liczby kontra wasze opinie.
Prewatch. Hmm.
Hmm...
Nie wiem, czy to jakaś spontaniczna akcja, czy jakiś taki plan, by z gry zrobić śmiesznego wirala, ale radziłbym zwyczajnie przestać albo zachować takie hasła raczej właśnie dla inwestorów.
Smutne jest to, że przez to, jaka jest wielka beka wokół tego, że my wszyscy sobie o tym gadamy, faktycznie ludzie to sprawdzają, no bo są ciekawi. Ty dobra, <laughs> ciekawe jak wielkie to jest gówno lub nie. I te liczby rosną, a ten clueless typeczek Szczawiński ty <laughs> myśli sobie, kurwa, moja gra już zaraz trafia na biurko Donalda Trumpa, przecież tu takie liczby kręci, a wszyscy <laughs> mają z tego kurwa bekę.
Radziłbym zwyczajnie przestać albo zachować takie hasła raczej właśnie dla inwestorów, inwestorów, którzy faktycznie będą chcieli wejść w rynek gier, nie znając rynku gier.
Dzięki, Estus.
A pewnie takich jest niemało. Znów nie wypowiadam się o grze, poza tym, co było absolutnie zauważalne, czyli powtarzam, paskudna optymalizacja nawet na pokazach oraz chwalenie się kochanym przez graczy przecież A I. Ale wiem, wiem, tak jak powiedziało samo Play of Battle, zrób se lepszą grę. Leszczu.
A to akurat jest, że tak powiem, wcale nie taka zła strategia. Znamy jednego gościa z marketu triple A gamingowego, który również wypowiada się w podobny sposób. Nazywa się Randy Pitchford. <laughs> Twórca Borderlandsów.
Leszczu. I jeszcze tego A I się przyczepmy, moi drodzy, bo oficjalny profil, czyli Play of Battle S A, które tworzy SYSTEMIC War, opublikowało na swoim profilu taki oto film.
Oho.
Right now, in the demo, it's set up so that if we act too independently towards Russia and Belarus, escalating things or taking actions that the Americans wouldn't like in turn actions that the Americans wouldn't like in turn
A tutaj to tak chyba z tymi inwestorami to kiepsko poszło, bo pan Bartosiak to się już taki głodny wydaje, że własną rękę zjadał z tego głodu na tym pokazie. Jasne, oczywiście, to może być jakiś zaawansowany system luster, ale jednak obstawiałbym jednak na filmik zrobiony w A I i jeśli te A I ma tak wyglądać w grze, jak tu, to ja akurat sobie odpuszczę nawet mimo ciekawości.
Ja w to kurwa nie wierzę. Czy oni naprawdę kurwa wzięli jakiś wykład Bartosiaka? No bo tu widać, to jest jakiś taki panel. <laughs> Zedytowali go w A I pod promocję.
and things or taking actions that the Americans wouldn't like in turn actions that the Americans wouldn't like in turn.
A tutaj to tak chyba z tymi inwestorami to kiepsko poszło, bo pan Bartosiak to się już taki głodny wydaje, że własną rękę zjadał z tego głodu na tym pokazie. Jasne, oczywiście, to może być jakiś zaawansowany system luster, ale jednak obstawiałbym jednak na filmik zrobiony w A I i jeśli te A I ma tak wyglądać w grze, jak tu, to ja akurat sobie odpuszczę nawet mimo ciekawości.
To jest niesamowite, co się dzieje wokół tej gry.
Ale nie tylko ja pomyślałem o A I. Pozwólcie, że przedstawię wam doskonały dialog. Panie montażysto, poproszę o muzykę dialogową z Obliviona.
To jest w ogóle wypowiedź Jacka Bartosiaka, czy wideo wygenerowane przez A I? Cały pokaz w kinie wygenerowaliśmy dzięki A I. Nawet widownię. True story!
<laughs> No widownię na pewno będziecie sobie musieli stworzyć w A I, tak powiem.
A jak państwo wyjaśnicie glitche z przenikaniem ręki przez brodę? A myślisz, że teraz piszesz z człowiekiem?
<laughs> Monka.
Myślę, że piszę z debilem.
<laughs> Co tu się kurwa dzieje?
Nice. No jeśli tak wygląda otoczka marketingowa tej gry, to faktycznie wieszcze mega sukces. Bardzo dobrze to podsumował na Twitterze pod moim wpisem jeden z użytkowników. Tak to się kończy, gdy normiki biorą się za...
Ej, ale fabuła tego <laughs> wszystkiego brzmi jak jakiś sen na gorączce. Ja nie wierzę, że to się dzieje, stary.
Wieszcze mega sukces. Bardzo dobrze to podsumował na Twitterze pod moim wpisem jeden z użytkowników. Tak to się kończy, gdy normiki biorą się za branżę gier. Niezłe spotkanie dwóch światów tak na marginesie. I tutaj
To jest faktycznie ciekawe do obserwowania pod tym kątem, bo to pokazuje, jaka jest przepaść między ludźmi, którzy inwestują w coś w zakresie czego mają jakiekolwiek kompetencje i wiedzę, a jak bierze się za to ktoś, kto nie ma żadnego zielonego pojęcia, czym jest nawet Steam, dopóki gra kurwa nie wyjdzie, którą faktycznie popiera. To jest totalna przepaść i my gadamy często o tym, że wychodzą gry, które są krapami, że wielkie spółki nam upadają i tak dalej. Gadamy o Ubisoftie, o Electronic Arts, ale oni dalej są kilka pięter wyżej niż ludzie, którzy nie mają zielonego pojęcia i ładują się w coś takiego. Myślę, że warto dodać backstory lore inwestora. Backstory lore inwestora, który ja znam, bo gadałem o tym z Piotrkiem. Long story short, miał jedną poprzednią inwestycję. Może to wam faktycznie ten portfel inwestycyjny tego pana przedstawi. Ten gość zainwestował kiedyś w restaurację, w bufet, który nazywa się Kebab u Babci. I Kebab u Babci to był bufet na Złotej kurwa cztery w Warszawie, który <laughs> sprzedawał kebaby z kotletem schabowym. I pana Szczawińskiego tak to poruszyło, tak mu się ten pomysł polski spodobał, no że wjebał się w ten interes i zainwestował całkiem spore siano. To jest coś niesamowitego.
użytkowników. Tak to się kończy, gdy normiki biorą się za branżę gier. Niezłe spotkanie dwóch światów tak na marginesie. I tutaj pełna zgoda. Ale wróćmy do tych statystyk. Grifterem będąc, zróbmy sobie pewne obliczenia i porównania. Czy te dwa tysiące dwieście graczy w piku w demie przełoży się na miliony kopii? Połączmy razem kropki.
Yy.
Brother, yy. Najpierw sugestia od was. Battlefield sześć. Tak, zdaję sobie sprawę i każdy zdaje sobie sprawę ze skali gry, wiecie, marketingu i tak dalej. Battlefield sześć w darmowej becie miało pik ponad osiemset tysięcy graczy, a po premierze siedemset pięćdziesiąt tysięcy graczy. I jak podaje W C C F Tech, na tej platformie, czyli na Steamie, sprzedało się jeden i osiem dziesiątych miliona kopii.
Eee, Battlefield, jaki tam Battlefield? To jest nic w porównaniu do potężnej gry Systemic War.
Zapamiętajcie to. Manor Lords, głośny tytuł również będący strategią stworzony przez naszego rodaka, sprzedał ponad milion kopii. Pik graczy naraz to sto siedemdziesiąt trzy tysiące, a mówimy o tym, że ten pik dotyczył płatnej gry, wycenionej na około tam sto złotych. A Systemic War, jak napisał P C Mod kropka P L, powołując się na pokazowe Q and A, kosztować ma sześćdziesiąt dolarów. I teraz już na poważnie, posiłkując się profilem na Xie, czyli Mario L.
Co ty kurwa gadasz?
Term, za którego polecenie dziękuję innemu użytkownikowi Kokosz Tsunami. Uczestnicząc w tej dyskusji, Mario L.
Dzięki Bezil za gifta.
Term przeanalizował przelicznik zainteresowania demem i tego, jak to się przekłada na zainteresowanie pełnej wersji kilku, kilkunastu gier. Są to bardzo ciekawe statystyki, więc polecam również ten profil. I podesłał mi on taką właśnie tabelę, gdzie największym przelicznikiem cieszy się Crime Scene Cleaner. Demem zainteresowało się raptem trzysta siedemdziesiąt pięć osób, ale gra wystrzeliła w kosmos i w piku po premierze wynosiło to trzynaście i pół tysiąca graczy.
No dobra, i to jest najbardziej odklejony przypadek.
Czyli była to przebitka trzydziestosześciokrotna, jeżeli chodzi o przelicznik zainteresowania demem, a grą. A warto oczywiście też podkreślić, że ta gra zbiera mega pozytywne oceny i kosztuje stówę, nie sześćdziesiąt dolarów.
Okej. Dobra, czyli będziemy mieli grę za dwieście pięćdziesiąt złotych, którą w demie gra dwa tysiące osób, z czego połowa jest tam nakręcona dla beki. No na pewno się sprzedadzą zyliony kopii.
I teraz, zakładając taki mega, super, uber pozytywny scenariusz, jakby sama Bozia Szczęścia zstąpiła na ziemię z czterolistną koniczynką, by osobiście polecić wszystkim Systemic War i wyskoczyłby on tak samo i cieszyłby się tym trzydziestosześciokrotnym pikiem po premierze, dałoby to osiemdziesiąt tysięcy graczy w piku. I teraz znów biorąc uber optymistyczny scenariusz takiego Battlefielda sześć, który jest nową grą, w którą tłuką ludzie niemiłosiernie, siedemset pięćdziesiąt tysięcy w piku po premierze,
Jezu, mi szczerze właśnie brakuje takiego posta Killua. Tam chuj z Elonem Muskiem, ale kiedy zainteresują się tym recenzenci odpowiedzialni za wybory do gry roku? Naprawdę nie byłoby zbyt odklejone, gdyby pan Szczawiński zaczął pisać, że ta gra powinna już wygrać za demo tę grę roku, bo zapowiada się tak fenomenalnie.
tłuką ludzie niemiłosiernie.
siedemset pięćdziesiąt tysięcy w piku po premierze, a sprzedaż tego Battlefielda na ten moment to, tak jak wspomniałem, jeden i osiem dziesiątych miliona sztuk na Steamie, to daje to przelicznik sprzedaży do pika w wysokości dwa i cztery dziesiątych. Więc sumując to mega optymistyczne osiemdziesiąt tysięcy w piku razy mega optymistyczny przelicznik dwa i cztery dziesiąte, daje to sprzedaż we wysokości stu dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy sztuk.
stu dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy sztuk. W najbardziej optymistycznym scenariuszu. Jeżeli sobie weźmiemy kalkulator. Ile tam było? sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Dobra, sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące sztuk razy sześćdziesiąt dolarów razy zero przecinek siedem, bo Steam bierze trzydzieści procent. Podatki. Ile odejmiemy na podatki? dwadzieścia procent z tego jeszcze? Coś takiego? No chyba tak. Myślę, że można to jeszcze razy zero przecinek osiem pomnożyć. Wychodzi nam sześć i pół miliona dolarów. <laughs> Razy trzy przecinek tam, nie wiem, kurwa, siedem powiedzmy. Wychodzi nam dwadzieścia cztery miliony złotych w najbardziej optymistycznym scenariuszu, a przypominam, że pan Szczawiński sam jeden zainwestował w to już sześć baniek. Kurwa. <laughs> Tylko on. <laughs> Ja pierdolę.
A i tak to jest tak optymistyczne, jak to, że ja wyhoduję sobie włosy na zakolach, po prostu sobie o nich
No tak, no prawdopodobieństwo tego wyniku jest takie, że ja urosnę jeszcze dziesięć centymetrów i w końcu będę miał powyżej metra osiemdziesiąt, no.
życzeniowo myśląc. Ale skoro jesteśmy tacy pewni, panie Krzysztofie, i tam całe studio odpowiedzialne za grę, to zapraszam do małego dżentelmeńskiego zakładu. Jeśli po premierze, powiedzmy dwa miesiące po premierze, będą sprzedane miliony kopii, czyli minimum dwa, to ja się golę na łyso na żywo, a wszyscy wiedzą, że jestem bardzo przywiązany do resztek moich włosów, grając jednocześnie w Systemic War i powtarzając Systemic War, Systemic War, Systemic War.
Jeżeli będą dwa miliony kopii, to ja się dołączam, ja się na baskata opierdolę.
A że mam też masę ludzi, którzy szczerze nie mogą znieść mnie na tym YouTubie i szczerze mnie nie cierpią. I którzy chcieliby zobaczyć to upokorzenie, no to właśnie napędziłem wam nieco sprzedaż. Ale jeśli nie osiągnie milionów sprzedanych kopii, to ja wtedy chętnie pomogę. Mój kanał ma około sześćdziesiąt siedem tysięcy subów. Zrobimy reklamę za sto tysięcy powiedzmy i myślę, że
To jest sobie trochę smutne, że <laughs> kanały osób oglądających mają więcej subskrypcji niż ta gra kiedykolwiek kurwa graczy zobaczy.
się te kolejne dwa tysiące graczy tym tytułem zainteresuje. No skoro dwa tysiące w piku dema darmowego, to miliony sztuk. To jeśli zainteresujemy kolejne dwa tysiące graczy, to już będą miliony razy dwa. A biorąc pod uwagę sześćdziesięciodolarową cenę gry, no to mówimy o zarobku w postaci minimum stu dwudziestu milionów dolarów. Więc co to jest te marne sto tysięcy złotych za podwojenie wyników, podwojenie zysków, prawda? To co? Zakładamy się? No chyba że właśnie ta kontrowersja jest zaplanowanym zabiegiem marketingowym, a ja właśnie dałem się zrobić w Giertycha.
No nawet jeżeli, to całkiem śmiesznie, no. Nie wiem. Mnie po prostu bawi cała sytuacja wokół tego. Ja trzymam kciuki, żeby ta gra była dobra, no bo czemu nie? Ale ludzie, którzy faktycznie są zaangażowani w pchanie tego projektu, w gadanie o tym, w pompowanie jakiejkolwiek świadomości produktu w internecie, piszą takie kurwa farmazony, że to jest szok. No. Zajebisty materiał od pana Arka. Śmieszne to może być, no. Śmieszne bardzo.